Did you know our unique kernel processing system, John Deere S P F H, allows for effortless installation or removal by just one person in only ten minutes?
Czy wiesz, że nasz unikalny system zgniatania ziarna obecny w sieczkarniach polowych John Deere umożliwia łatwy montaż i demontaż przez jedną osobę w ciągu zaledwie dziesięciu minut? Dzięki wbudowanemu dźwigowi nie ma potrzeby stosowania wózka widłowego czy dodatkowego sprzętu do podnoszenia.
Thanks to the built-in crane on the S P F H, there's no need for additional forklift or lifting equipment. This reduces conversion time and simplifies changeover between crops.
To pozwala skrócić czas przezbrojenia i upraszcza przygotowanie pod zbiór innej uprawy.
Did you also know that thanks to our K P swing mechanism, there's no need to mount an external separate grass chute?
A czy wiesz, że dzięki mechanizmowi wahadłowemu zgniatacza nie ma potrzeby ręcznego montowania tunelu do trawy?
During harvest with the K P, the John Deere grass chute is automatically located in a passive position.
Podczas pracy z użyciem zgniatacza tunel do trawy John Deere jest ustawiony w położeniu transportowym.
When converting to grass, the grass chute will automatically slide into the working position when the K P is removed.
Po wysunięciu zgniatacza tunel do trawy automatycznie przesuwa się w pozycję roboczą. I oczywiście dzięki widocznemu tutaj bardzo dużemu przedziałowi serwisowemu proces przezbrajania przebiega w sposób prosty, łatwy i bezproblemowy.
And of course, thanks to the extra large service compartment that you see here, crop conversion is simple, easy, and seamless.
Z firmą John Deere możesz liczyć na praktyczne rozwiązania, stawiające na pierwszym miejscu łatwość obsługi, aby maksymalnie wykorzystać sezon zbiorów.
With John Deere, you can count on practical solutions that prioritize ease of use to help you make the most of your harvest season.